Zmieniamy temat. Teraz pytanie, czy w nowym Sejmie zasiądą właściwi ludzie i czy immunitet znów ich będzie chronił przed odpowiedzialnością. Mamy przykład na to, że pewnie tak. Marek Wojtera, radny Samoobrony, przepraszam, dziś już poseł Samoobrony z okręgu sieradzkiego. Ma na swoim koncie dwa prawomocne wyroki. Między innymi za spowodowanie wypadku drogowego, w którym zginął piętnastoletni chłopiec, i za samowolę budowlaną. Nasza reporterka Magda Dercz odkryła także inne fakty z życia Marka Wojtery. Na przykład to, że pan poseł uzyskał koncesję na wydobycie kruszcu na podstawie nieważnego zaświadczenia, a tę koncesję wydał mu brat starosta.
Myślę, że jak do tej pory łamał prawo, to teraz jako poseł będzie łamał jeszcze więcej, bo będzie miał większe możliwości.
Ja jestem z opcji Samoobrona i wie pani, no jestem osobą dosyć silną politycznie.
Marek Wojtera, wieloletni radny, dziś poseł na Sejm z okręgu sieradzkiego. Tu w Jackowie od siedmiu lat jego firma Marco Polo wydobywa kruszywo i, jak twierdzą mieszkańcy, niszczy miejscową infrastrukturę. Prace przy wydobyciu żwiru naruszyły między innymi gminną drogę. Pani Marianna od lat nie może dojechać do swojej posesji.
No nic nie jest zrobione, nic nie jest zrobione.
Kompletnie.
No co jest zrobione? Nic, przecież widzi pani, jakie doły są rozkopane i nic nie jest zrobione. Jest już trzydziesty wrzesień i nie jest ani skierowana do sądu, ani nie jest droga odbudowana.
I co? I nic z tego nie wyniknęło, tak?
No nie wyszło. Pan Wojtera no później tu unikał, czy nie wiem, czy no był bardzo zajęty w ostatnim tym miesiącu.
Zniszczona gminna droga to tylko jeden z problemów. Jak się okazuje, sama koncesja na wydobycie kruszywa dla firmy pana posła została wydana niezgodnie z przepisami. Potwierdza to prokuratura.
Została wydana na podstawie sfałszowanego wpisu do dwóch zaświadczeń.
Starosta w dwa tysiące czwartym roku w styczniu wystąpił do mnie o uzgodnienie właśnie wydania takiej decyzji, koncesji na wydobycie kruszywa.
Mhm.
Ja w lutym dwa tysiące czwartego roku wydałem postanowienie, że nie mogę uzgodnić takiej decyzji koncesji.
Mimo odmowy wójta Marek Wojtera koncesję otrzymał. W jaki sposób? Pomimo odmowy wójta przedłożył w starostwie powiatowym w Łęczycy inny dokument. Zaświadczenie przewodniczącego Rady Gminy. Na jego podstawie zgodę na wydobycie wydał starosta Zbigniew Wojtera, prywatnie rodzony brat Marka.
Tutaj brat panu pomógł ją uzyskać na podstawie tego nieważnego w sumie dokumentu z gminy w Daszynie.
No ale to, to nie było żadną istotną, wie pani, taką rzeczą akurat to tu, nie? No co, co, co w ogóle Urząd Wojewódzki wypowiedział się, to nie jest wcale po prostu istotną rzeczą.
Sprawa eksploatacji żwiru, jak i również koncesji jest, jest to taka robienie z tego sensacji, ponieważ brat prowadzi działalność gospodarczą od wielu lat, zajmuje się właśnie tą dziedziną, a więc sprzedażą, handlem kruszywami naturalnymi. I
Ale to nie chodzi o jego jak gdyby inicjatywę gospodarczą, bo to się chwali, tylko o sposób, w jaki on uzyskał koncesję na wydobywanie tego kruszywa.
mhm. Nie, no myślę, że wszystko odbyło się w sposób formalny.
Prokurator jest jednak innego zdania. Przewodniczącego Rady Gminy Marka Chwiałkowskiego oskarża o przekroczenie uprawnień i poświadczenie nieprawdy. Przewodniczący Rady nie miał prawa w tej sprawie w ogóle zabierać głosu, nie mówiąc już o wydaniu zaświadczeń na piśmie.
Prokurator Rejonowy Łęczycy skierował przeciwko Markowi Bogdanowi H. akt oskarżenia w sprawie dotyczącej mm, przekroczenia przez niego uprawnień przy wydaniu dwóch zaświadczeń, w których potwierdził nieprawdę. To niestety stało się podstawą później do y, uzyskania tej koncesji firmy Marco Polo, która tej koncesji bez tych dokumentów by nie otrzymała.
Artykuł dziewiętnasty.
Jeśli radni, radni i mieszkańcy zwracają się do mnie nie i chcą uzyskać odpowiedź na piśmie, no myślę, że mogę taką odpowiedź im na piśmie dać.
A my nie możemy zajrzeć?
No nie wiem, czy ja mogę pokazać, nie pokazywać pisma wszystkie. No czy pani mnie zmusi, nie, żebym ja pani pokazał to pismo, nie?
Oprócz tej sprawy poseł Marek Wojtera ma poważniejsze kłopoty. Ciążą na nim już dwa prawomocne wyroki, w tym jeden za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym.
Pierwszy to nakaz karny z dwa tysiące pierwszego roku za samowolę budowlaną i zarzut no, pobierania nielegalnego wody, krótko mówiąc kradzieży wody. Został uznany za winnego spowodowania wypadku drogowego wskutek umyślnego naruszenia zasad bezpieczeństwa ruchu, to znaczy przekroczenia, znacznego przekroczenia prędkości na terenie zabudowanym.
Za spowodowany wypadek Marek Wojtera dostał dwa lata w zawieszeniu na trzy. Wyrok jednak nie przeszkodzi mu pracować w Sejmie. Wkrótce poseł prawdopodobnie znów będzie musiał znaleźć czas dla sądu. Oto porozumienie zawarte między Markiem Wojterą a gminą. Zobowiązał się w nim do naprawienia drogi do maja dwa tysiące piątego roku. Nie wywiązał się z niego.
Prokurator też reprezentuje jakieś poglądy, sądzę na pewno poglądów samoobrony no nie reprezentuje, no i jakiś tam,
Dlatego też pan ciążą na panu inne wyroki? Bo z tego co wiem, to przynajmniej dwa ma pan wyroki prawomocne.
yy, no znaczy, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakiś tam mówię tego, no
Ale jak pan nie wie, że pan ma wyroki?
nie, no ale mówię, no ale no nie wiem, jakie, w jakim, w jakim kontekście pani po prostu mówi, no wyroki.
W sprawie dokumentów koncesyjnych także zapowiadany jest dalszy ciąg. Sąd w Kutnie wprawdzie uniewinnił przewodniczącego rady, który wydał fałszywe zaświadczenia, ale prokurator już zapowiada odwołanie się od wyroku.
Znaleźliby tu się lepsi kandydaci do Sejmu?
No może nie mnie to oceniać, ale myślę, że jeśli chodzi o uczciwość, to na pewno tak.
Sądzę, że wie pani, no bracia Kaczyńscy rozliczą wiele innych grup, którzy pełnili, pełnili władzę i, i robili wiele różnych rzeczy i wyroków nie mają.
Kiedy dowiadujemy się o takich przypadkach, przychodzi refleksja, że za ludzi wybranych odpowiedzialność ponosimy my, bo to my wsadzamy ich na stołki.